I zasadniczo chodzi o to, że ludzie nie powinni być w pracy zaskoczeni.
Nie można po prostu podejść do aktora i powiedzieć, wiesz co, ja jednak pomyślałem, że fajnie by było, jakbyś pokazał tu pośladki.
I jedna z aktorek powiedziała, że jak to jest, że mamy, jak mamy zwierzę na planie, to musimy mieć osobnego koordynatora, a do ludzi i do scen seksu nie musimy mieć osobnego koordynatora, nikt się tym nie zajmuje.
Tu mocno ufamy osobom aktorskim, że wiedzą, co robią i oczywiście najlepiej jest, kiedy, kiedy indywidualnie z nimi porozmawiamy, na czym polega nasza praca i będą mogli świadomie odmówić, jeżeli właśnie tego nie potrzebują.
Do tego, co było po prostu opowieścią choreograficzną, zaczyna dochodzić pewna myśl o tym, że możemy pracować bezpieczniej i że praca powinna być oparta o świadomą zgodę.
Jesteśmy w takiej trochę twórczej rozmowie, kiedy osoba reżyserująca decyduje, czy właśnie ta intymność będzie wspierała opowiadanie tej historii albo opowiadanie tego bohatera, bohaterki, czy tej persony w całym tym, w całej tej sytuacji artystycznej.